Hej, listopad się zaczął, dni są coraz krótsze i chłodniejsze. To idealna okazja, by wybrać się w daleką podróż, tam gdzie jest znacznie lepsza pogoda. Może do romantycznej Francji albo gorącego Egiptu? The Sims 3 Wymarzone podróże to jeden z najlepszych dodatków tej serii, który został wydany właśnie w listopadzie. Jestem SimArtur i dziś opowiem Ci trochę o tych bardzo realistycznych, rzeczywiście wymarzonych podróżach. The Sims 3 Wymarzone podróże jest to pierwszy dodatek do tej serii. Pierwszy i jednocześnie jeden z najlepszych. Dzięki niemu nasi Simowie mogą wyjechać na wakacje, a do wyboru mają aż 3 niesamowite kierunki. Wszystkie kierunki są wzorowane na prawdziwych miejscach. Al-Simara, Egipt, Shang-Simla, Chiny, Champs-les-Sims, Francja. W każdym z tych miejsc jest całe mnóstwo niespodzianek. W Chinach można nauczyć się sztuk walki, w Egipcie odkryć tajemnicze grobowce, a we Francji podziwiać jej dziedzictwo, chociażby ucząc się nowych piosenek albo próbując różnych nektarów. Ale to, co łączy je wszystkie, to w każdym możemy poszukać różnych wyjątkowych skarbów. W grobowcach, piramidach i podziemiach opuszczonych rezydencji. Wszystko to daje masę dobrej zabawy. Zaraz po przyjeździe w dany region jesteśmy zakwaterowani w tak zwanej bazie wypadowej. Miejscem, które służy nam nie tylko do spania, ale i do zaspokajania wszystkich swoich potrzeb. W każdej okolicy znajduje się tablica z ogłoszeniami. To dzięki niej nasz sim może podejmować się różnych zadań dla mieszkańców, a w zamian otrzymujemy punkty doświadczenia. Jest to konieczne, by przedłużyć swój pobyt i móc kupować różne przedmioty u lokalnych kupców. We Francji nie znajdziemy się w wielkim mieście, jakim jest Paryż, a na prowincji. Jest to bardzo zielone miasteczko, w którym można odkryć historię i obcować z całą kulturą tego kraju. Znajdują się tu piękne, eleganckie budynki na 10 parcelach. Można próbować specjalnych nektarów warzonych przez mieszkańców tego wakacyjnego otoczenia. Odkryjemy także 4 grobowce, które są pełne cennych przedmiotów. I tylko w tym miejscu mieszkańcy na powitanie całują się w policzek. Nie wiem jak wy, ale ja chciałbym trochę powypoczywać w takim miejscu jak Champs-les-Sims. Shang-Simla to znów prowincja, lecz teraz w Chinach. Bardzo zielona okolica z urokliwymi lasami, wodospadami i wielkimi górami w tle. Główną atrakcją tej okolicy jest możliwość nauki Sim Fu, czyli Kung Fu. Jest to bardzo ciekawa sztuka walki, którą posiadają okoliczni mędrcy. Jeżeli wystarczająco dobrze nauczymy się tej niezwykle trudnej sztuki, to będziemy mogli wziąć udział w pojedynkach i samym wielkim turnieju. Dużym plusem wycieczki w to miejsce jest możliwość podziwiania budowli tak charakterystycznych dla tego dalekiego kraju. Chyba sami przyznacie, że wygląda to niesamowicie uroczo i realistycznie. A wy wybralibyście się na taką wycieczkę za 1300 simoleonów?
Al-Simara, czyli Egipt. Jest to chyba najładniejsza okolica z tych trzech, które dostajemy w tym dodatku. Piękne pustynne widoki ze wspaniałymi zabytkami, które można zwiedzać i odkrywać ich piękno. Eksplorowanie wszystkich wspomnianych wcześniej piramid, grobowców i podziemi nie jest łatwym zadaniem. W każdym z tych miejsc co krok mamy niemałą zagadkę, jak przejść dalej. Można powiedzieć, że wszędzie są pułapki, które utrudniają nam posuwanie się naprzód. Jest to mocno pracochłonne, dlatego w lokalnych sklepach możemy kupić namiot, prysznic w sprayu i różne przekąski, co pozwoli nam się zregenerować, nie musząc wracać do bazy wypadowej. Podsumowując, pomimo że to dopiero pierwszy dodatek do The Sims 3, to niewiele kolejnych zdołało mu dorównać. Wygląd i wielkość każdej z lokacji oraz tak mocno różniące się miejsca naprawdę imponują. Nie jest to szybka wycieczka na weekend, a prawdziwie wielka podróż przygód i trudności, ale także z wieloma nagrodami za trud naszego sima włożony w odkrywanie simowego świata. Strona fabularna jest na tyle mocna, że nie znudzimy się szybko tymi miejscami, bo będziemy mieli ręce pełne roboty. Jest tyle do zrobienia, że nie jedną czy dwie noce na to poświęcimy, co zresztą już nieraz zrobiłem. Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta krótka podróż na krańce trzeciej serii Simowego świata. Może przekonałem kogoś do zagrania w ten dodatek, a może tylko miło przypomniałem sentyment do tamtych podróży. Powiedzcie mi, bo chętnie się tego dowiem, jakie ty miałeś bądź miałaś odczucia oglądając ten film. Wiecie co? W sumie to chyba za chwilę znów wybiorę się w kolejną podróż. Tylko gdzie tym razem? Dzięki za łapkę w górę i oglądanie dzisiejszego filmu. W oczekiwaniu na następny zapraszam Was do obejrzenia mojego poprzedniego filmu. Trzymajcie się.